Siemanko. Słuchajcie, siódma pięć. Zaczynamy. Idę. Worków sobie chłopaki nie przykryli. A Simon ma zajechać po gips. To ja chyba jeszcze cofnę trochę. Mi to by pasowało się ogółem. Czy my dzisiaj ładujemy graty, czy nie? Obrócić się i przodem tam wjechać. To by było dużo łatwiej. Tylko czy my dzisiaj wszystko rzucimy i czy będziemy ładować mandżur, czy jutro z rana? Nie wiem. Chyba się, wiecie co, jednak obrócę. I wjadę sobie tam przodem, bo Simonowi muszę zostawić miejsce do tego, żeby z gipsem podjechał bliżej, bo ma zajechać wziąć płyty, no wrzucali, a u nas zostawili wszystkie ścinki. Tak się robi, tak się robi, tak. No dobra, słuchajcie. Eee, sprawa wygląda następująco, że życzę wam miłego dnia i biorę się za robotę, idę się przebieram. I ogień, ogień. Przerwa. Zaczynamy przerwę. Górę mamy zrobioną. Posprzątać. Eee... I później co? I rzucić tam trzy ścianki zostały na dole w tym. No i sprzątanie. Kolejną budowę robimy też tutaj. Ale nie wiem, czy trzecia, czy czwarta. To jest jeszcze do dogadania. Siadam jeść i później idziemy działać. Słuchajcie, na górze jest total finish. Zostało tutaj i nie wiem, kurczę, czy nie będę wynosił chyba tych gratów dzisiaj, tylko nie wiem, czy jutro rano się ich, albo później się je załaduje do busa i wyrzuci te drobiazg, a grubsze się pewnie wyniesie, albo w sumie zaraz będę ładował, nie mam zielonego pojęcia. Simon kończy rzuta. Już tego ostatniego ja tam byłem na górze, poskrobałem, posprzątałem, joysticki porobiłem. Zostało tutaj tylko delikatnie, nie ma tego dużo. No i co? I działamy. Działamy, tylko nie wiem, od czego zacząć. A może pierwszy busa ładować, rzucić te deski, nie deski. Nawet tego nie rozładowywać może dzisiaj. Pojechać z tym, w cholerę. Drabinę to się powynosi najwyżej, czy też się narzuci. Maszyną to pojedziemy na pewno, nie? Na kółkach. To w sumie ja mogę nawrzucać to do siebie.
Bo jeżeli to jest ostatni, no to jest kawał drogi noszenia, nie? Co wy na to? Bez sensu nosić. Od czego jest bus? Ładuję go. Czyszczę deski, ładuję deski. Bez maszyny oczywiście, drabina, wszystko, sio, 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 blaty. Blaty musimy wziąć w, sobo- w piątek. Bo najprawdopodobniej kupiłem... Eee, co kupiłem? Traktorek, kosiarkę. I będę musiał po czymś wjechać na busa i jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Albo muszę kupić przyczepkę jeszcze przed świętami. <laughs> Jeszcze jedną i pojedzie to na przyczepce, albo zadzwonię do chłopaków i może gdzieś to dorzucimy. Gdzieś tam między koła. Nie wiem, zobaczymy. Pierwsze to muszę pojechać zobaczyć, ale, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent kupiłem i w sobotę jadę po to. No nic, słuchajcie, ja się wezmę i zaraz się odezwę. Wszystko się wyklarowało, wszystko wiemy. Trzeci dom należy do nas. Bierzemy teraz deski, narożniki po kolei, wszystko wynosimy tam. Powynosimy wszystko i się bierzemy tutaj za sprzątanie. Ile zrobimy, tyle zrobimy. Resztę się zrobi jutro. Raczej to nie będzie problem, nie? Czekajcie, wezmę mu tą bluzę. Już poszedł Simon też z blatem, żeby się nie... Muszę, kurczę, złapać jakoś niżej. O, tak, i mogę iść. O. I tutaj cyk. Jeszcze jednego damy. I maszyną się tędy pojedzie. Oho, tu można kurde robić. Teraz to tak. Wrzuciłby do busa, ale jak trzeci to się nie bardzo opłaci. A jest czas przecież. Ale te pudła, ich to trzeba odsunąć. I jutro zaczynamy od nowa. Słuchajcie, od nowa. Może łaty oddzielnie od desek? O. O. Trzeba to poprzesuwać trochę. Oni tu jeszcze nie pokończyli sto procent, jeszcze nie ma, ale pokończył. Zimno w uszy. Wodę mamy? Mamy. Ale tutaj już będzie pompa na dworze. Chyba już nie wystarczy nam tego węża do zasysania. Kurde, tak to spoko, ale gdzieś taki wiaterek, taki powiem wam, siach, siach, siach. Co, drabina? A może też wiaderka.
Coś ściągnę. Coś ściągnę. Jakiś kabel. Trzeba listwę wziąć, pójść do garażu i ją ogarnąć. Nie wiem dlaczego nie działa. Wali czasami korki i w ogóle nie ma. A może wziąłbym jeszcze sprawdził? Co? Czy nie? Co wy myślicie o tym? E, ale mi się wydaje, że te wiaderko to trzeba na środku. <clears throat> Wrzucić ją trzeba na busa. Wezmę to, bo przecież do okien, do oklejania będzie przeszkadzać. O. Nie no, wezmę, wezmę. Wezmę ją, zabiorę i dzisiaj może... Bo dzisiaj nie mam chyba raczej żadnego wyjazdu, chociaż jest do obejrzenia Zetor. Jeszcze pamiętam jaki. Jest do obejrzenia Massey Ferguson. Też nie pamiętam modelu. I jest jeszcze coś do obejrzenia. Massey najprawdopodobniej, jeżeli się nie sprzeda, to poleci w sobotę. A, <clears throat> a Zetora moglibyśmy podjechać. Może nawet i jutro obejrzeć. Zobaczymy. Wszystko się okaże. O! Narożniki. Muszę z nimi samymi pójść chyba. Trochę tu, trochę tu. Zaraz maszynkę weźmiemy. Też tyłem, mówię, pojedzie maszyna. Będzie bez problemu. Kobyłę całą ściągniemy, przeniesiemy. I już. Co ty tak trochę tyłem, trochę przodem? Kantę weźmiemy tutaj. No to jest to samo co tam, chociaż tutaj jest garaż. A tam w miejsce garażu nie było nic. Ale garażu obstawiam, że nie będziemy tynkować. I tu gorsza sprawa, bo to jest jasna cegła i na dole. I maszyna by pasowało, żeby stanęła tutaj, w tym garażu właśnie. I stanie. Jaki problem? Stanie i w garażu. Nie? No jasne. Chłopaki kończą, tam szpachlują na górze. Ale oni jeszcze mają trochę. Jeszcze przygotówkę mają dzisiaj robić. Też.
My. A my dzisiaj myślę, że... Myślę, że powinniśmy sfinałować do końca to. Łapka za jeden euro. Bluzę zostawię Simonowi. To, to... A to? A dobra, już wiem wszystko. Oho. Wylatuje, nie wiem dlaczego. Dlaczego? Oh. Ale ogród, nie? Fajny. Fajny, no jeszcze i kort tenisowy? To jest kort tenisowy czy do kosza? Kort chyba, nie? Aby patrzeć i będą kolejne stawiane tutaj. O, okolica fajna. Dobra, słuchajcie. Ja noszę. Dobra, słuchajcie, bierzemy się ostro za sprzątanie. I zaraz ostro patrzcie, co tu się dzieje. O, troszkę rurki gdzieś poczyścić. Kończymy to i, i jedziemy do domu. Pasuje wam? Bo mi bardzo. Zastanawiam się nad tym Zetorem, czy by go nie pojechać obejrzeć. Chociaż zrobiłem za taki jeden dzień luźniejszy. Pojechałem sobie dzisiaj spokojnie do domu. I bym odpoczął. Jakiś chodzę niewyspany ostatnio. Nie wiem, o co chodzi. Spałbym, aby ten tydzień taki mam. Kurde, taki przerypany. Już dzisiaj to mi się tak nie chciało wstawać, a przecież dzisiaj dopiero środa. Środa dzisiaj? Środa. No właśnie. Tak więc... O. Czyścimy. No, blachę jeszcze będę potrzebował obstukać to i o to trochę. Bo to popodsychało już to. Jak jest podeschnięte, ciężko się nożykiem wycina. Najlepiej to od razu to robić, ale nie zawsze jest czas. Nie można nikogo o to winić, bo przy gipsie tak jest. Tam czasami widziałem, że tam komentarz jakiś, że syf na budowie, to tam to no syf, słuchajcie. Jakby robić na godzinę, no to by było posprzątane. Jak człowiek robi na metry, no to nie patrzy na to sprzątanie, później stanie i sprząta, tak? A nie chodzi i nie sobie podnosi sobie. Ile człowiek może, to sprząta na bieżąco, ale nie jest człowiek w stanie wszystkiego ogarnąć. Blaszka jest potrzebna. To i to weźmiemy i od razu wjadę ze skrobakiem. Wyniosę to. O. O.
Super. Coś tutaj mam. Dobra, to też poprawiamy? Nie. Nie, bo pęknie. No i tutaj mamy, bo tu już widzę zaczęte były gniazdka. Teraz tutaj. Wyniosę sobie ubrania zaraz do salonu. O, trzeba skrobaka i jeszcze w drzwiach. Bo widzicie? Patrzcie, co jest. I później też jest. Oto problem, ale się wcale nie dziwię. Od razu to skrobakiem prze... przetniemy, zetniemy. Może się uda to dzisiaj posprzątać. Ach, to, to właśnie się uda, to się uda. Jutro rano musimy pojechać na magazyn. Musimy pobrać. Coś tam potrzeba narożników, apu. Folię to ja mam jakieś na busie. Taśmy, nie wiem, chyba coś mam też. Ale tutaj trzeba sporo tego wszystkiego i poplandeki. Teraz pościelemy chyba więcej w tych rurkach, nie tak jak na górze. A wy nie byliście w ogóle na górze. No i już nie pójdziemy. Możemy na piętro pójść? Bo schody są, a wyżej już drabina jest wyniesiona. Tak więc niestety innym razem, ale ładnie wyszło. No. Oj. Się zastanawiam, czy ja może pojechać się go obejrzeć, co? Tego Zetora? Zetorem to mi się przyjechał takim. Jak, jak sześćdziesiątka? Nie, to jest kurde większe. sześćdziesiąt siedem? Kurde, nie pamiętam. Ciekawi mnie jedno. Gdzie jest kabel? O, tutaj by chyba był, nie? Ciekawe, czy Simon pamięta. Simon! Ty pamiętasz, czy na suficie w tym pokoju, co pierwsze rzucaliśmy tutaj na dole, nie? Czy był kabel na suficie? Tam, wiesz?
Który suficie?
Na tym w pokoju tym, nie? Gdzie ty jesteś? A tam. Co było z ty, ty, tą łazienką, nie?
No, w łazience?
Nie, na w pokoju. Pamiętasz? Bo tam jest takie bialsze, ale nie chcę bardzo trochę, trochę tego kuć. Chociaż jest mleko do zaprawienia i nie wiem, czy poddziobać go?
Nie wiem, a zobacz kurwa u Dawida, u Daniela jak jest.
No faktycznie, pójdziemy do chłopaków. Raczej mi się wydaje, że kabel jakiś tam powinien do światła być, nie? No.
Czyli już się wyjaśniło wszystko. Dobra, tam jest. Musi być i tutaj. I to będzie o to na pewno. Na sto procent. Raczej. Albo i nie. No ale woda wychodzi to z kabla. Tutaj nie. Jak coś to to. No jak nie? <laughs> Super. Dobra, ja wynoszę ubrania. O kurde. Co? Nie ma szansy. O, poszedł. O. Maciuchy. Ciekawe, czy się wszystko zmieści. Może? Może? Czy będzie dobrze układać? Trzeba to robić. O, tak. O. Dobra. Super. I działamy. Jeszcze mamy chyba jednego. O tutaj. Tak mi się coś wydaje. No, którego trzeba strzelić. I skrobanko, tylko kabel wyrzucę. Dobra. I co? Zaczynamy skrobać? Chyba tak, nie? Kabel musimy wywalić. To też. Jedziemy całą posadzkę. Wszystko po kolei. Pyk, pyk.
O.
Masz jeszcze klucz siedem lat?
Krótszy nie, jeden tylko jest.
To ja byśmy mieli tak, tak klucz włożony?
Nie, ale my na górze samej, nie?
No.
Nosimy dalej. Nosimy, sprzątamy już pokój i łazienkę mam gotowe. Ale już słuchajcie, jest czwarta, może po czwartej niedługo kończymy. No jutro dokończymy resztę. Nie musimy dzisiaj wszystkiego robić tak naprawdę, bo nikt nas nie goni. To przyniosłem, bo to nie wiem, czy będzie potrzebny kabel od maszyny. Gdzieś tutaj musimy przyciągnąć gruby przedłużacz, o ten. Tylko kurde, on nie bardzo łączy. Mu pasowałoby te blaszki podoginać. Jemu to trzeba ogółem dokupić. Eee, jemu trzeba dokupić poczwórną wtykę i zmontować na pucho tak na górę. Nową. I dopiero coś z tego może będzie, bo kabel sam w sobie jest ok, ale te blaszki są strasznie słabe. Niestety i... I, i. Simon już nawala. I tutaj już, o, już jest <clears throat> końcowa. Wchodzę, zbieram od razu za Simonem. Wysypuję. O, otwarty. A on otwarty. To i wrzucimy jeszcze, słuchajcie, kluczyki. Kurde, boję się zostawiać te kluczyki, on potrafi się zamknąć. Znaczy, jak Francuz, niby jak się otworzy centralnym, otworzy drzwi i zamknie, to już się nie zamyka. Ale ja mu jakoś tak nie wierzę, że wolę te kluczyki nawet o tutaj powiesić, aby nie w środku, bo Do samochodu jak do samochodu, ale do domu nie miałbym jak się dostać. Musimy to wyciągnąć. Słuchajcie, jak widać, ja lecę na chatę. E, skończyliśmy, znaczy nie skończyliśmy wszystkiego, daliśmy sobie spokój, tam jeszcze z godzinę nam zejdzie i mamy sfinałowane, ale już nam się nie chciało, za piętnaście piąta tak naprawdę, dwadzieścia minut przed czasem skończone, ale należy się. E, nie wiem, czy wam wrzucę dzisiaj film, chociaż myślę, że chyba tak. E, i co? Nie jadę oglądać tego Zetora, nie chce mi się, tym bardziej nie wiem, cena jest taka, w sumie nie wiem, czy dobra. Eee, ale w sobotę na pewno wybieram się obejrzeć tego Maseja. Zaraz wam powiem, jaki to Masejek. Słuchajcie, Masej pięćset sześćdziesiąt. Od rolnika naj-, i najprawdopodobniej spoko stan, ale to zweryfikujemy już w sobotę. A na ten moment żegnam się z wami, życzę wam miłego wieczoru i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.